Well, well, well. Witam w kolejnym vlogu i zapraszam na tak zwany hot girl walk, chociaż w naszym przypadku to jest bardziej błotny girl walk, bo dziewczyny oczywiście korzystają z jesieni w pełni i każda kałuża jest zaliczana w te we, w te wzdłuż i wszerz i jeszcze podwoziem tam, prawda, się położą. Cóż, nastawiam się psychicznie przed każdym spacerem, bo niestety myjnia jeszcze nie jest gotowa. I na taki spacer potrzebne są dwie rzeczy. Anielska cierpliwość w potężnych ilościach i oczywiście poranna pielęgnacja. U mnie poranna pielęgnacja to są dwie rzeczy, czyli witamina C i SPF. Smaruję rozświetlające serum z witaminą C od CeraVe. To jest w ogóle seria Skin Renewing, która wchodzi teraz do Polski. A by the way, ja ten produkt pokazywałam Wam pierwszy raz na Instagramie jakoś 2 albo 3 lata temu. Znajdę te storki i tutaj wstawię. Bo kupiłam sobie to serum w Stanach, ale u nas nie było dostępne, no i wiecie, to jest ten taki ból, że jak to jest, że u nas tych rzeczy nie ma, a teraz właśnie cała ta seria wchodzi do Polski, więc się bardzo cieszę, bo wracam do tej witaminy C, dlatego że ona jest idealna dla skóry mieszanej tłustej, bo jest bardzo lekka. Szybko się wchłania, rozświetla, działa antyoksydacyjnie, zawiera 10% witaminę C i właśnie na co dzień pod SPF-a idealnie. I witamina C jest częścią serii Skin Renewing. Tutaj mamy jeszcze 3 produkty, których ja nie znam i będę teraz testować. Zacznę testy chyba od serum z retinolem, no bo retinol to miłość. No i on zapewnia zmniejszenie widoczności drobnych linii oraz zmarszczek. Pierwsze takie oznaki starzenia, no to retinol zawsze najfajniej ogarnia. Do tego mamy krem pod oczy z peptydami, czyli ujędrnienie, zwiększenie napięcia. Tak samo krem z peptydami, również nawilżenie, widoczne ujędrnienie. Myślę, że bardzo ciekawa seria. Oczywiście linki do tych produktów daję w opisie, a teraz zapraszam w bagno. Siad. Dziękuję, myszko.
Troszeczkę o tak zrobię. O. Pięknie. Pyska. Łap. Koko. Łap. Mango. Łap. W ogóle zaczęłam sobie oglądać fajne anime. To jest w ogóle chińska. Chińska bajka tak zwana. <laughs> Nie wiem, czy u was w domu też się zawsze mówiło, że nie oglądaj tych chińskich bajek, bo one są jakieś szatanistyczne czy coś. <laughs> Nie wiem, może to tylko u mnie, ja jestem z bardzo religijnej rodziny. No ale tak się zawsze mówiło. A ja zawsze wtedy rodzicom mówiłam, że ale to nie są chińskie bajki, to są japońskie bajki. A tak się składa, że teraz zaczęłam oglądać prawdziwą chińską bajkę, czyli Lord of Mysteries. I to jest anime trochę oparte na motywach tarota. Nie chcę za dużo zdradzać, żeby wam nie robić spoilerów, ale ogólnie klimat jest steampunkowy, mroczny, troszkę na skraju może nawet horroru, mistyczny, ezoteryczny. Bardzo ciekawa opcja.
今天我们做什么？啊，我来教你神秘学的禁忌，那就更需要警惕。一旦被污染。
Piękny ten nasz ogród. Po takim ulewnym dniu i nocy nasz ogród to jest kurde jakieś jedno wielkie bagno. Patrzcie na to. Uff. Serio ryżem to obsiejemy, nie ma innego wyjścia chyba. Ja akurat lubię... Co jest ze mną nie tak? Akurat lubię ryż. To jest mój ulubiony węgiel. Nie umiem mówić dzisiaj. Przyjechał dzisiaj pan Michał z antresolą. Patrzcie. Nasza ukochana antresola wróciła. Co prawda jest potrzeba tylko do powieszenia jednej lampy tutaj i drugiej lampy jeszcze w sypialni, ale no, jak za starych dobrych czasów. Czysta. Proszę, szacuneczek, klasa.
Dobra, wiesz co, no nie trzeba jej wyjść. Jak ona zejdzie, to on się wyrówna pięknie.
Lampa wisi, jedna. Tutaj lampa druga. Super. A tutaj lampy wieczorem. Pierwsza, druga, zapalona.
Uderzył deszcz, wybuchła noc, przy drodze pusty dwór. Czas.
Byliśmy na bardzo fajnej randce. Koncert tego... Ja nie pamiętam, jak on się nazywa. Michu mnie zabrał, bo Michu bardzo lubi taką muzykę. A w sumie mi też się bardzo podobało. Super zespół, świetny wokal i co? No i teraz w zasadzie wróciłam z takim małym wieczornym głodkiem. <laughs> I będę gotować, wielkie gotowanie to będzie. Danie stulecia, czyli sucha dwu- albo trzydniowa kajzerka z domowym sosem do pizzy, czyli wymieszam po prostu pasatę, oliwę, przyprawy, podgrzeję to w mikrofalówce i będę tę suchą kajzerę w tym maczać. Dla mnie taka sucha, stara kajzera to jest po prostu tak pyszna rzecz. I nie, wiecie, nie jest jakiejś tam piekarni rzemieślniczej, fiu, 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 bułeczka chrupiąca, tylko taka tania ma być z Biedry, z Lidla. Nic więcej, nic lepszego. I to jest taki styropian, ten taki na zębie taki... No nie wiem, miłość po prostu. A w ogóle dostaliśmy na koncercie bardzo przyjemny komplement.
Tak, starsza pani, która siedziała koło nas, bo generalnie średnia wieku widowni tych koncertów tam myślę było takie 45-50.
Średnia wieku?
Myślę, że...
A nie 60, 70?
No dobra, no może 60-70, no. Czułem się jak u siebie. <laughs> Jak między swoimi. Ale koncert był fantastyczny. Aha, i wspomniałem, nie mówiłem tak, że taka starsza pani, która siedziała za nami, widziała, że bardzo nam się podobaliśmy jako para.
Taka słodka.
Koncert był fantastyczny, świetnie się bawiłem.
Ja też się świetnie bawiłam. Ta da ta, ta da dan dam, ta ra ra na na na. To są takie piosenki, które my zawsze śpiewamy w aucie, jak jesteśmy w trasie. Na przykład jakieś już 10, 12 godzin z Austrii czy coś i obydwoje jesteśmy mega nieprzytomni i chcemy dotrwać do Trójmiasta, to właśnie puszczamy sobie takie stare bangery. Co za uczta vibes.
Uczta vibes. O, to jeszcze większy uczty.
Teraz usiądź, a ja wam puszczę dźwięk, znaczy zrobię wam dźwięk kajzerki.
SMR starej kajzerki.
Uwaga.
A jak stara jest ta kajzerka? To jest chyba 2 dni ma.
2 dni na pewno ma. 2 dni albo 3 ma. Więc już jest taka dojrzała.
To już jest taka dojrzała kajzerka.
Mhm.
No, ja spełniłem takie swoje małe marzenie, to again mocno powiedziane, ale jednak lubię dużo starszej muzyki i to też polskiej właśnie.
Mhm.
Miałem parę takich ostatnio sytuacji, na przykład jak Felicjan Andrzejczak zmarł, że kurczę, miałem takie, że bardzo lubię jego muzykę. Często słucham sobie samemu, no i a nie byłem nigdy na koncercie w sumie, nie? Więc miałem takie kurczaki, no. Sługowskiego też bardzo lubię jako muzykę, bo jako osobę tam tu nie oceniam, nie mam jakiegoś kontaktu, połączenia z tym. Kurczę, chociaż raz chciałbym <laughs> na żywo go usłyszeć tam, no ale też już jest starszy gościu, nie?
Mm.
Na przykład chyba no z 70 lat już chyba ma.
No, wydało się mega starszy.
Czy nawet więcej, musiałem sprawdzić.
Okej.
Więc no, mega się cieszę, że tak jakby mam to zaliczono. No.
Ja się nie spodziewałam, że to będziesz takie wow, ale naprawdę uważam, że warto było pójść. Bo to po prostu bardzo potężny głos.
Potężny głos, tak.
Pomimo wieku, pomimo wszystkiego, ta technika, ta swoboda.
Mhm. Tak, on się bawi tym, jak chodzi, i to nie tak bawi, tak jak...
No tak.
Wiesz, to czuję, ale to nie jest też takie, że on robi jakieś takie, wiesz, się bawi tak.
No to lata po tych dźwiękach.
Ten tylko dlatego po prostu on opowiada tą piosenkę i tak sobie tam wplątuje takie.
On opowiada. Ale to jest super, że w Gdyni teraz otworzyli Urząd Miasta, czy też oddział Urzędu Miasta w galerii handlowej. Więc jak ja na przykład teraz wyrabiam sobie dowód, bo mój się przedawnił, to nie musiałam iść do naszego strasznego urzędu, którego nie rozumiem i nie chcę tam chodzić. Mogłam po prostu pójść do galerii. A ja mam coś takiego, że przerażają mnie wszystkie rzeczy właśnie w urzędach i jakieś takie papierkowe, biurokratyczne, bo totalnie nie rozumiem takich tych systemów i to, że trzeba wziąć numerek, umówić się na jakąś wizytę, potem pani w tym okienku mówi, że to nie tutaj, odsyła cię i w ogóle, i potem ja już byłam pogodzona z tym, że po prostu będę nieistniejącym obywatelem, <laughs> że będę funkcjonować do końca życia już bez dowodu, a potem kumpela mi mówi, że jest urząd w galerii i tam jest wszystko łatwo i w ogóle wchodzi do tego urzędu, on wygląda jak iStore. Jest bardzo ładny, drewniany, taki uspokajający i wszystko tam rozumiem, bo iStory rozumiem. W każdym razie zrobiło mi to dzień, więc dowód ogarnięty, drożdżówki kupione, jadę na budowę, bo mamy dzisiaj ekipę, która wsadza nam choinki, które ostatnio kupiliśmy. O proszę, tutaj właśnie też jest 5 takich drzewek, które ostatnio wybieraliśmy. Różne kolory, różne mieszanki, ale wszystko w klimacie bardziej leśnych, leśnych sosenek, takich jak tamte nasze. Fajnie to tutaj wygląda. Kurczę, się zagęści od razu. O właśnie, trochę tego zagęszczenia nam się przyda. Ojej, jaka ta jest ładna, patrzcie na nią. Jaka bombeczka. Piękna. A tamta też piękna, w sumie każda piękna. Chociaż tak z daleka to te 5 drzew nie robi żadnej różnicy, co? Jakie to jest boisko. Myślę, że tych drzew to by trzeba, to jest 20, żeby to zrobiło taką serio różnicę. No ale pomału. Przyjechało nasze duże drzewo na patio. Ale to jest magiczna robota. Czarna ziemia, woda, obornik, inne jakieś tam składniki, wszystko, żeby ta roślina się przyjęła. Wiecie co, najbardziej się cieszę z tego, że dzięki wsadzeniu tego drzewa całą zimę będę patrzyła tutaj na coś zielonego. Cześć, Mangusiu. I to jest dla mnie najfajniejsze. Kupiłam dzisiaj dla ekipy drożdżówki. Mam malinę twaróg i śliwka, kruszonka twaróg. Czy coś widać? Z Must Bake'a, więc moje ulubione. Jeszcze zaraz kawę zrobię i taki mam dzisiaj plan żywieniowy tutaj na to wszystko.
A nie, nie mam żadnych planów. Wiesz, jakiś konkretnych.
Nie obróci się
Jeju, jak ona to idealnie pasuje. Nie mogę, no po prostu what? <laughs> Teraz się czuję, jakbyśmy w drzewie, w lesie mieszkali.
O to chodziło, to były dokładnie to. Jezu, jak to jest piękna ta wysokość i ta jest z tą stroną.
Wow.
Jeszcze wyobraź sobie, jak zrobimy te podświetlenie od dołu, będzie wieczór, będzie to kompa szła, będzie tylko drzewo takie podświetlone ładnie od spodu.
No. Wow. Zapisałam się na bieg Solidarności z kobietami, które przechodzą raka piersi do Fundacji Omea Life. I ten bieg ma fajne opcje, bo można go biec albo na miejscu, tam gdzie oni organizują, albo można go zrobić tak online, czyli w swoim czasie, w swoim miejscu zamieszkania. Normalnie paczkomatem przyszła koszulka, cały zestaw startowy z medalem, wszystko. Uff. I dzisiaj biegnę. No i zrobione. 5 kilometrów. W takiej zimnej temperaturze to się po prostu świetnie biega. Od razu czuć bardziej to ciepełko, rozgrzanie. Uwielbiam jesienne biegi i wiosenne. Chyba nawet jeszcze bardziej w sumie. A w ogóle mam temat, który ostatnio zapomniałam, bo już, kurczę, chciałam o tym pogadać od paru vlogów, ale jakoś tak zawsze mi to wylatywało z głowy. Otóż, nie wiem, czy zauważyliście, ale w tym roku w sklepach, tak w galerii czy coś, już od przynajmniej połowy października w sklepach były świąteczne ozdoby. Ja jestem w szoku, jak wcześnie w tym roku się zaczęła cała ta komercha. W poprzednich latach to chyba się zaczynało wszystko bardziej po wszystkich tam świętych, czyli na początku listopada. Tak już gdzieś wewnętrznie od paru lat zmagam się ze świętami i tym, że temat świąt nas tak osacza, przytłacza przez parę miesięcy, że to aż jest czasami takie troszkę do obrzydzenia i właśnie męczące, ale w tym roku jak zobaczyłam ozdoby i ten temat już, kurczę, w październiku, to aż mnie to tak mnie to jakoś zgasiło. I właśnie sobie z rodzinką gadaliśmy w zeszłym tygodniu, że w tym roku zrobimy sobie święta bez prezentów. Skupmy się na tym, co jest najfajniejsze, czyli na klejeniu pierogów, robieniu pierniczków. Spędzimy razem czas, tak jak zwykle, obejrzymy film w Wigilię i będziemy siedzieć tam do pierwszej <laughs> nocy, jak zwykle, gadać i się śmiać i sobie coś tam grać. Wszyscy mamy dosyć podobne odczucia właśnie tego, że no to już jest chyba trochę przegięcie jednak i mamy ochotę się z tej komerchy wypisać jakoś. Tak? A ty byś chciała prezent, tak? Byś chciała. To ja ci dam. Dobra? Chcesz coś smacznego ci dam, dobra? Bo ty jesteś <laughs> strasznie chuda. No chodź tu, no chodź tu. <laughs> A propos Soni jeszcze i świąt, to też myślimy, że Sonia... <laughs> Chodź tu, oj, jak jesteś słodka. Że Sonia będzie do adopcji gdzieś po świętach, bo właśnie też zaczęliśmy ostatnio gadać, że teraz już przedświątecznie to jest taki czas, żeby trochę psa jako prezent wziąć. Nie chcielibyśmy, żeby ktoś ją zaadoptował tak bezmyślnie na prezent, więc po świętach będziemy tam już coś kminić. Masz.
Ty mój pies, będę go
Dobra, Soniu. Leć! O, teraz kto pierwszy? Labrador czy Soniador? A, labrador. Razem. O, ładnie. Ładnie, ładnie. No, jednak Manguś wygrała. To jest ta szczęka rekina. Tak. Albo coś takiego. Mango, sanki, liścianki. Wow. Ale ja jestem jajkiem? Ja w ogóle w opaskach jestem takim jajkiem, ale mega lubię opaski. Ale no cóż. Ale lubię też jajka, dobra, wszystko się zgadza. No w każdym razie taka piękna złota polska jesień. Sami właśnie pojechać nad jezioro, do lasu, one się też tak cieszą. Ona wydaje mi miała fajkę. Sonia, to niezdrowo. No wiem. <laughs> Ale opłakała. O. Wyszłam dzisiaj pobiegać 10 km. Jakoś tak naszła mnie ochota, żeby wrócić do tego dystansu. Bo czuję się ostatnio już taka silna. Nogi mam z każdego biegania coraz lżejsze. No i właśnie wracam do dziesiątek. I w ogóle zgubiłam gumkę do włosów przed chwilą, więc biegnę jak taki mustang po stepach z luźną grzywą. Też jest to całkiem przyjemne. No i jeszcze zjadłam dareczka przed bieganiem. Ogólnie no fantastycznie jest. Idealna pogoda. To chyba też jest coś, czego troszkę mi brakowało, że jednak zupełnie inaczej się biega w 11 stopniach, a w 25, więc jak ja biegałam latem, to co się kurczę dziwić, że się cały czas czułam taka jakaś słaba. Jak ja po prostu jestem stworzona do takiej właśnie pogody jak teraz. Piękne uczucie. I patrzcie, jakie widoki. A no jeszcze wczoraj dostałam okres, więc w ogóle czuję się fantastycznie, bo jestem zdrowa, hormony działają. Ja mam ochotę z tej radości tylko biec przed siebie. I dobra, zrobione. Wzięłam prysznic, polar w garść i czas na kanapę.
Co masz fajnego? Witam. To nie jest jedna z moich najlepszych stylówek. Zazwyczaj mam spodnie, ale dzisiaj postanowiłam z nich zrezygnować, bo jakiś taki jest taki ciepły, mglisty poranek. Ojejku, właśnie poczułam zimno na kolanach. Oj, oj, oj. O, słodziutka, wiesz, jesteś kochana misia. Po. Wchodzę do domu, a tutaj taki las. I jak to pięknie wygląda. Ach, well. Nikt mi, kurczę, nie wmówi, <laughs> że kupowanie designerskich torebek czy jakichś innych rzeczy to jest lepsze uczucie. Jak możesz sobie w tym czasie kupić drzewo. No nie wiem, może w sumie zależy od człowieka. To, że dla mnie torebki się, prawda, nie sprawdziły, to tam już może jest mój problem. Ale w każdym razie drzewa równa się szczęście. Dzisiaj ogólnie mamy pustą chatę, nie ma nawet pana Michała Kafelkarza, więc z tej okazji nagrywam Girl Talk. Chyba miesiąc temu już zamierzałam to zrobić, ale no tak mi się nie składało. Intro będę nagrywać na naszej sportowej kamerce. To jest taka fajna zabawka. Wkręciłam się i normalnie tutaj mam ekranik, wszystko widzę, a tutaj się ruszam i mogę sobie właśnie magnetycznie to zawiesić albo na ubraniu, albo magnetycznie doczepić do w zasadzie wszystkiego, co jest oczywiście metalowe. O, i się nagrywa. Super jest to, że dzięki temu mogę działać dwiema rękami, bo tak to zawsze nagrywam iPhone'em na połówce i jedną ręką robię rzeczy, a tak to mogę psy zapiąć, czy coś gotować, albo sprzątać, whatever. No jeszcze się będę bawić, ale fajnie, bardzo fajnie. <laughs> Hey guys, witam w kolejnym odcinku Girl Talka. Odcinek nagrany, jestem teraz tak głodna. A co do jedzenia, to robimy, chciałam powiedzieć margaritę, ale chyba zrobię pizzę hawajską. Jak hejtujecie, to może przełączcie, przewińcie sobie trochę vloga, ale tak, będziemy robić hawajską, bo ostatnio w Lidelku odkryłam takie pinsy. 130 gramów, mała, fajna pinsa.
Światełko wydaje się świecić.
Czajcie w ogóle, że tym vlogiem kończymy październik? Ja jakoś nie mogę w to uwierzyć, bo Minął mi najszybciej z wszystkich miesięcy w tym roku. Sama nie wiem, kiedy nagle po prostu wchodzimy zaraz w listopad, jest zmiana czasu, bo przez tematy budowlane nie zdążyłam jeszcze poczuć, że przyszła jesień, nie odczuwam jeszcze jesiennego spowolnienia i ogólnie cały czas mam w głowie takie, że no zaraz będzie jesień, zaraz będzie jesień, a przecież ona już dawno jest, więc myślę, że to jest w sumie takim niespodziewanym plusem budowy, że jesień nie wchodzi mocno, no bo to po prostu nie ma na to miejsca w głowie. Wraz z końcem października kończy się też czas, który wyznaczyliśmy sobie na domknięcie wielu różnych tematów na budowie. No i tutaj śmiało możemy sobie powiedzieć, nic z naszych planów nie wyszło. Większość planów, które chcieliśmy jeszcze w tym roku zamknąć, musimy przełożyć na wiosnę, no bo nasz budżet okazał się nie być z gumy. Mimo że ja robiłam wszystko, co mogłam, żeby go zgumić, Michu to samo, no to się nam to nie udało, jednak jest sztywny jak drut i tyle w temacie. A a propos drutów, no to właśnie płot jest jednym z tematów, które przekładamy na przyszły rok, bo jak dostaliśmy wycenę, to stwierdziliśmy, że płoty są żałosne, nie potrzebujemy płotu, my w zasadzie nawet nie lubimy płotów. I tak było jeszcze w kilku innych tematach, więc życie na budowie potrwa przynajmniej do wiosny, ponieważ w mojej głowie budowa będzie skończona, kiedy wstawimy furtkę, płot i będę mogła spokojnie wypuścić psy na ogród. Natomiast stolarz to jest kolejny temat, który myślę się przeciągnie spokojnie do wiosny. By the way, stolarz miał być też w tym tygodniu, ale tak jak widzicie we vlogu nie ma go ani widu, ani słychu. Natomiast w przyszłym tygodniu promise będzie już na pewno. Więc się jak co nie denerwujcie. I tak to się wszystko ciągnie. Człowiek sobie robi plany, budżety, a potem rzeczywistość przychodzi i robi jedno wielkie hatfu na twoje plany, budżety. No i co? No w zasadzie w tym wszystkim najbardziej niezawodna jest pizza, która po prostu jest pyszna. Siłownia, która zawsze fajnie dojedzie tyłek i spompuje łapy. No i tego się w tym wszystkim trzymam, bo na tej reszcie nie za bardzo można polegać.
Letting us down hurts me more than you know. The pain is too much, don't wanna be here alone.
No rusz się, proszę. Pokażę Wam, jak wygląda każdy mój wieczór. To jest walka. Życie w dżungli, walka o terytorium z innymi sukami. To jest moja poduszka. Mam jedną poduszkę na całe łóżko, a poduszek jest 6. Tutaj z kolei są dwie poduszki psie, bo Mango ma dwie <laughs> poduszki w naszym łóżku. Nie pytajcie, czemu taki jest układ. Sama kurde w sumie nie wiem, czemu ona ma dwie poduszki. A tymczasem gdzie ona leży? Na mojej poduszce. I teraz ja będę ją ugniatać.
I będę z nią prowadzić zimną wojnę, próbę cierpliwości, aby odzyskać moje miejsce. Ja się <laughs> dosłownie co wieczór na niej kładę, żeby odpuściła. Bo jak ją proszę, to nie odpuści. I w końcu ona odpuszcza, ale nie dlatego, że jest jej niewygodnie, bo w sumie jest jej całkiem wygodnie, tylko dlatego, że jest jej za ciepło. Czajcie? Ja ją po prostu zagrzewam i wtedy odzyskuję miejsce. A na przykład wczoraj grzałam ją i grzałam i nie zrezygnowała, więc spałam na jej poduszce psiej <laughs> po środku. Przegrałam wojnę z psem. No. Ja chcę, ja chcę. Yes! Yes! O Boże. No super to teraz wygląda. Dzięki, Mango. O, jaki smutny wzrok. Ej, jak chcesz, to możesz tu wrócić. Patrz, tu masz swoje poduszki.